Dobry wieczór, moje kochane duszyczki. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień był dla Was pięknym, cudownym dniem, a przed Wami piękna, cudowna, spokojna nocka, abyście mogli wypocząć i przyjąć z otwartymi ramionami to, co da nam jutrzejszy dzień. Kochani, dzisiaj chciałam troszeczkę Was pomordować i pomęczyć swoim gadaniem. O czym? Hmm. Wiele osób pyta mnie, czy rytuały miłosne naprawdę działają. Dziś, znaczy ja w ogóle nie pokazuję rytuałów tak, jak się robi, ale dziś też nie pokażę tego rytuału. Dziś powiem Wam, dlaczego magia miłości jest jedną z najsilniejszych energii we wszechświecie i dlaczego nigdy, przenigdy nie powinniście się poddawać w walce o swoje serce i o swoje przeznaczenie. To jest najważniejsze. Jak przychodzicie, zlecacie rytuały, yy, zlecacie ten rytuał, to musicie pamiętać, o co walczycie i dlaczego go zlecacie. Jak wiecie, miłość to nie tylko emocje. Miłość to pole energetyczne, które łączy ludzi ponad czasem i przestrzenią. Kiedy wykonujecie rytuał, kiedy zlecacie rytuał, tu się skupia cała wasza świadomość, pragnienie i decyzja. Czyli jeżeli podjęliście decyzję wykonywania rytuału miłosnego, to musicie być pewni, że to się uda, że dacie radę przejść przez te ileś tam nocy, że dacie radę w okresie porytualnym, po to właśnie, właśnie po to, żeby być szczęśliwym. Yy, musicie wiedzieć właśnie, tak jak mówiłam, że to się wszystko skupia, świadomość, pragnienia, decyzja, to wszystko, wszystko się dzieje podczas wykonywania rytuału, to jest bardzo istotne. To właśnie ta wasza decyzja poruszają właśnie cały los, całą energię we wszechświecie, całą energię rytualną. Rytuały są miłosne, są bardzo potężne, bo dotykają najgłębszej potrzeby duszy, bycia widzianym, bycia kochanym, bycia wybranym. Jeżeli chcecie być widzianym, kochanym i wybranym, nie wolno wam rezygnować, wątpić, poddawać się. Tego wam nie wolno robić. E, ja już wiele, wiele razy odmówiłam rytuału, wykonywania rytuału, dlatego że jak widzę wahania, jak widzę, a jak będzie, tak będzie. Yy, nie. Z energią rytualną nie ma jak będzie, jak będzie. Z energią rytualną tak będzie i musi się stać. I musicie to sobie zapamiętać, jeżeli oczywiście yy, chcecie, moje duszyczki, wykonywać ze mną ten rytuał, tak? Bo jeżeli gdzieś tam indziej u innych rytualistów, to każdy rytualista ma swoje zasady, I każdy rytualista ma swoją etykę. <clears throat> Yy, dlatego yy, ja zawsze mówię, bo moja w ogóle, ogólnie moja droga z Hekate nie zaczęła się od książek, nie zaczęła się jej od internetu. Ona zaczęła się od takiego wewnętrznego wołania. Hekate jest strażniczką bram, wyborów, przeznaczenia. Uczy, że miłość to nie tylko pragnienie, że to ścieżka duszy przede wszystkim jest. Kiedy pracuję z nią, kiedy pracuję z jej symbolami, czuję, jak otwiera się we mnie, jak, jak czuję, jak otwierają się we mnie drzwi, których wcześniej nigdy nie widziałam. Pytacie się też o ten obraz rytualny. Ja się kiedyś przestraszyłam, bo pani mówi, że ją hipnozuje, więc yy, mówiłam, przestraszyłam się, chciałam go w ogóle zdjąć. Yy, ten obraz przede mną właśnie symbolem jest tej drogi, kluczem, yy, potrójnym księżycem i światłem między światami. Kiedyś ktoś mi napisał e, pod filmikiem z afirmacją właśnie, że psychiatra się kłania, czy zakład zamknięty się kłania. Kiedyś, kiedyś, kiedyś skorzystam z tego. Na razie czuję się bardzo zdrowo psychicznie. E, największa magia, kochani, to jest wytrwałość podczas wykonywania rytuałów. Kiedy kochacie, kiedy marzycie, kiedy pragniecie innego życia, nie możecie się poddawać. Każda intencja, każda modlitwa, każdy symbol przypomina wam, waszej podświadomości, kim jesteście. Nawet jeśli teraz wszystko wydaje wam się niemożliwe, nierealne, nielogiczne, to wasza droga jeszcze się nie skończyła. Hekate stoi na rozdrożach właśnie po to, by pokazać wam nową ścieżkę. I właśnie po to przy rytuałach z Hekate podążamy każdy dzień wykonywanego rytuału. Jeden większy krok na ścieżce, a na końcu właśnie i w tym okresie porytualnym jest siła Hekate, jest ona, która właśnie ona rozświetli wam drogę do tego, abyście byli szczęśliwi. Ten symbol, który jest namalowany, bo jeszcze tak, <clears throat> ten, ten symbol, który widzicie, namalowałam go, namalowałam jako taką osobistą pieczęć drogi i miłości. Dla mnie jest przypomnieniem, że drzwi zawsze mogą się otworzyć. Bardzo silnie jestem połączona z tym obrazem, chociaż nie jest to Bóg wie jaki art, tak? Ale to jest obraz wykonany podczas silnej medytacji, podczas słuchania jego wewnętrznego głosu Hekate właśnie.
Tak, żeby te rytuały działały, żeby, żeby szło nam do przodu. Wiele osób się pytało nawet, czy może kupić. Czuję się zaszczycona, bo artystka ze mnie żadna, <laughs> ale czuję się zaszczycona. I pamiętajcie, nie możecie rezygnować z miłości. Nie możecie, kochani, rezygnować z marzeń. Magia zaczyna się wtedy, gdy mówicie, zasługuję. A jeśli dziś stoicie, kochani, na rozdrożu, musicie pamiętać, że Hekate jest boginią bram i każda brama się otworzy. Jeżeli jeszcze nie kończymy, tak? Bo jeszcze będę chciała afirmację taką dłuższą zrobić na koniec, ale pamiętajcie, że jeżeli, jeśli czujecie tą energię o tym, o czym ja dzisiaj mówię, o czym rozmawiam i wcale nie idę do szpitala psychiatrycznego, broń Boże, jeszcze nie. Jeżeli czujecie jakąś taką energię po dzisiejszym filmiku, taką fajną energię, napiszcie dzisiaj mi w komentarzach swoje pragnienia. Jedno, dwa pragnienia. Coś postaram się dzisiaj przez tą bramę otwartą wypuścić. Kochanie, moje najdroższe duszyczki, wy wszystko wiecie, co macie robić. Jesteście grzecznymi moimi dzieciakami, które wiedzą, że są szczęśliwe, które wiedzą, co to jest konsekwencja, które wiedzą, jak yy, uzyskać swoje szczęście. Dzisiaj będę chciała zrobić troszeczkę taką dłuższą afirmację, więc jak ktoś nie ma cierpliwości mnie słuchać, to może spokojnie nie oglądać filmiku. Ja bym chciała, żebyście na koniec tego naszego filmiku, a już się zbliżamy do końca, żebym was nie zanudziła, żebyśmy zrobili taką dłuższą wewnętrzną afirmację. Chciałabym, żebyście duszyczki moje ukochane zamknęły oczka, odprężyły się troszeczkę i zapomniały o wszelkich kłopotach. I teraz sobie posłuchajcie. Oddycham spokojnie. Jestem bezpieczna. Jestem prowadzony. Hekate, strażniczko rozdroży, spójrz na moje serce. To, co się skończyło, odchodzi z wdzięcznością. To, co jest dla mnie przeznaczone, zbliża się do mnie teraz. Nie jestem sama. Moja dusza jest widzialna. Moja miłość jest święta.
Każda brama mojego losu otwiera się przede mną delikatnie. Jeśli ta osoba jest częścią mojej drogi, drogi się połączą. Jeśli nie, Hekate prowadzi mnie ku miłości, która mnie wybiera. Jestem godna głębokiej, spokojnej, prawdziwej miłości. Jestem człowiekiem mocy, człowiekiem światła, człowiekiem przeznaczenia. Ten symbol jest moim kluczem. Każde spojrzenie na niego przypomina mi drzwi, zawsze, które mogą się otworzyć. Oddaję ból, oddaję lęk, oddaję przeszłość. Witam nową miłość, nowe szczęście, nową drogę. Tak jest. Tak się dzieje. Tak prowadzi mnie Hekate. Dobranoc, moje duszyczki.